Chodź Marcin, chodź Marcin. Z góry przepraszam za wiatr. Nie mam dzisiaj mikrofonu. Ale powiem szczerze, nie zachęca mnie dzisiaj ta woda. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. Tam ale chmurzyska idą. Na razie chyba zacznę od plaży. Tu przy imprezowni mamy dwa złocisze. O, trochę was osłonię od wiatru. Teraz taka śrubeczka z nierdzewki. Ogólnie szału nie ma. Ale szukamy. Marcin mówi, że się pogadza. Na moje to zaczęło jeszcze bardziej wiać. A ogólnie z plaży wyniki prawie zerowe. Po długich poszukiwaniach też mam dwójeczkę. Czyli co? Który rocznik? 2023. Dziwnie biją. Wieje. Jak pewnie słyszycie. Powoli się dorabiam. Dorabiam się fortuny. 50 groszy. Teraz. Ciekawe, jak idzie Marcinowi. No dzisiaj dwójeczka jest sponsorem mojego wyjazdu. To już trzecia dzisiaj. No i dobrze. Chodź Marcin, chodź Marcin. Boże, co ja tu ustawiam?
Zaraz rękę odgryzę, kurwa.
Wzbudza ci się tu wykrywacz?
Co?
Wzbudza ci się tu wykrywacz?
No trochę.
Trochę tam dalej?
No. Ja pierdolę.
No zobacz to, kurwa.
Ty to masz fuksa. A to złoto? Nie. Nie jest chyba.
Nie wiem, bo jeszcze nie podniosłem.
Nie, to uwaga, podnoszę. Nie wygląda na ten, nie ma puncy.
No, po prostu nie, to jest...
No jak nie ma puncy?
Gdzie?
Tu, na zewnątrz.
Aha. Ja pierdzielę, ty jesteś ale fuksiarz.
Ej, no leży se tu na wierzchu.
Serio?
<laughs>
Ty go podrzuciłeś.
No jasne.
No nic, no bo tak...
Ej, tutaj znalazłem też parę dwójek. Uff. Ja już mogę jechać do domu.
Zaręczynowy chyba.
Zaręczyłem się z tą plażą. Kurczę, Marcin namówił mnie na wodę. Zobaczymy. No witajcie już w wodzie. Jesteśmy koło Duśki, czyli czas na PRL. Trochę wiatr ustał. I coś czuję, że tutaj już właśnie wykopałem pierwszą złotóweczkę. Ach, kocham ten muł. I co? No jest. Zaczynamy złotóweczką z 1980. Pozdrawiamy. Co ja się nakopałem tego sygnału. A to pewnie będzie piątka z PRL. Znając życie. I ID. <laughs> No jak? Czy piątka? Czy dwójka? Chyba dwójka. A nic. Teraz taka jakaś, nie wiem co to było. Guzik, blaszka, kolczyk. Może kiedyś. Ale badziewko. Marcin, fala się robi. Fala się robi, naleje ci się w galoty. Skąd to? Wykopane za pierwszym razem to aż niemożliwe.
To jest jakaś gumka. Ale czy ja coś tu widzę? Nie widzę nic. No i dobra. Duży sygnał. Oj, duża moneta. 2 złote jagody. Który? 58. O, jaka fala. <laughs> Dobra, na dzisiaj. Ja na dzisiaj kończę. Idę się przebrać. A was zapraszam na podsumowanie.
No kurwa, nie marzłeś w przeciwieństwie do niektórych. <laughs>
No, ej, no najważniejszego nie wyciągłem. Też mi coś tu brakowało.
Ale się świeci jak psu jajca.
No i co mam więcej powiedzieć? Chyba nic nie powiem. Ty coś powiesz?
Szkoda strzępić. <laughs>
Jest. Jest kolejne. I cieszy. To by było na tyle. Jeszcze taki rekonesans na oko. Jak pierścionki się znajduje na oko, to może i coś innego będzie. Bylebyśmy jakiś zwłok nie znaleźli. Myślałem, że pełna paczka fajek, ale niestety pusta.
A szklankę jakbyś chciał.
Tu konserwy. Było grubo. Niedopite drinki. I co? I nico.
Nic tu nie znajdziemy, jedziemy.
O, zimno.
Zmarzłem, ale było warto.
Proszę?
Zmarzłem, ale było warto.
Nie.